Dzień dobry, witam serdecznie na naszym cotygodniowym podsumowaniu metamorfoz naszych podopiecznych z programu budowy sylwetki Hollywood. Te podsumowania robimy po to, żeby pokazać, jak naprawdę wygląda progres w metamorfozie sylwetki, jak to wygląda u naszych podopiecznych, czy, czy rzeczywiście było tak łatwo, czy też trochę trudno. I dzisiaj mam właśnie zaszczyt gościć Ilonę. Ilona, która rozpoczęła swoją metamorfozę w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ilono, witam Cię serdecznie na samym początku, jakbyś mogła powiedzieć, skąd pochodzisz i czym się zajmujesz aktualnie.
Cześć, witaj. Mam na imię Ilona i pochodzę z Zduńskiej Woli z województwa łódzkiego. To przed dołączeniem do programu zajmowałam się tutaj właśnie domem i dziećmi, a teraz właśnie od stycznia wróciłam do pracy i szczerze mówiąc powiem, nie jest lekko.
O mama. O mama.
Rozumiem. Jeżeli chodzi o tryb pracy, jest to siedzący, bardziej fizyczny, jak to wygląda?
Fizyczny, fizyczny.
Okej, okej. Dobrze, Ilona, powiedz mi proszę, z jakimi problemami borykałaś się właśnie przed dołączeniem do programu, dlaczego też postanowiłaś dołączyć do programu?
To może zacznę tak, że już w staraniu właśnie tutaj o, o drugie dziecko właśnie miałam pewne problemy, bo zaczęły się poronienia. No i później pojawiło się trzecie dziecko, no i miałam zagrożoną ciążę właśnie, miałam problemy z rozejściem mięśnia prostego brzucha i też właśnie miałam duże problemy, żeby w ogóle mieć wybór, czy rodzić naturalnie, czy mieć cesarkę, bo u mnie to był taki znak zapytania, co jest gorsze. I kiedy zaczął się poród, też miałam straszny taki strach przed cesarką, bo, że tak powiem, przy pierwszym dziecku mm, źle to zniosłam troszeczkę. Jednak się okazało, że jednak muszę mieć tą cesarkę, nie mogę rodzić naturalnie. Pojawił się krwiak, były problemy. Strasznie się też bałam, bo też po dwóch tygodniach po tej cesarce musiałam mieć operację, tak mi lekarz z początku mówił. I mówię, nie, coś tutaj jest nie, coś tu jest nie halo. Chyba jakieś znaki dostaję, żeby coś w swoim życiu zmienić, zrobić. I mówię, że właśnie dostałam taką szansę, bo jednak zagrożenie życia, zmiana myślenia przez to, coś daje do myślenia.
Tak. To była jaka mapka. Dupę, to
No i postanowiłam szukać czegoś i tak się tutaj właśnie na program Hollywood ym, natknęłam i spróbowałam
Dobra. A to
dołączyć do niego.
Mhm.
Mama.
Powiedz mi proszę, Ilono, co było takim elementem w programie Hollywood, które Cię przekonało do tego, żeby jednak do niego dołączyć?
Może właśnie te wszystkie komplikacje, to, że ciało moje też nie wyglądało estetycznie po tych porodach, rozejście mięśni brzucha, że ten brzuszek mój nie wyglądał ładnie i nawet się z tym dobrze nie czułam, nie miałam tyle sił, bo też czułam ciągle zmęczenie, byłam zaspana, więc to już mi dało do myślenia, że nie mogę tak żyć, że muszę właśnie tutaj jakiś krok do przodu zrobić. I wtedy dołączyłam tutaj do tego programu.
Super, super. Dołączyłaś w lipcu, dokonałaś mega progresu, ponieważ z tego, co tutaj widzę w systemie, zgubiłaś ponad sześć centymetrów w udach. Ja sobie pozwolę tutaj zerknąć, jak to wyglądało. sześć, przepraszam, siedem i pół centymetrów z uda, z bioder sześć centymetrów, z talii pięć centymetrów, z pasa dwa centymetry, prawda? Czyli dokonałaś, spaliłaś trochę tłuszczu, zaczęłaś wysmuglać twoje, swoje mięśnie, prawda? Czyli to jest tak zwana rekompozycja sylwetki. Natomiast powiedz mi proszę, Ilono, jakie efekty uzyskałaś w takich pierwszych dwóch tygodniach, po których jednak stwierdziłaś, że to jest coś dla ciebie? Oczywiście, jeżeli takie efekty były, jeżeli się też pojawiły.
No tak, w pierwszych dwóch tygodniach na początku zauważyłam właśnie zmianę w moim brzuchu przede wszystkim, co najbardziej mi na tym zależało, żeby ten brzuszek ładnie wyglądał. Talia się zwęziła, moje samopoczucie ogólnie się zmieniło, nie byłam już śpiąca przede wszystkim, miałam więcej sił, energii. No i moje ciało wyglądało zupełnie inaczej niż wcześniej, ujędrniło też się.
Super. A po dwóch tygodniach to tak zauważyłaś tyle zmian nagle, czy też, czy też właśnie było tak?
Tak, tak, po dwóch tygodniach, aż tyle.
Okej.
<laughs>
Super, super, mega. No tak, no bo wiesz, jak zaczynamy treningi siłowe, to też właśnie te nasze mięśnie są lepiej dotlenione i rzeczywiście one są trochę bardziej takie spompowane, one rozciągają tą skórę, więc rzeczywiście jest taki efekt na początku, że widzimy, wow, mega się cieszę. A powiedz mi, Ilona, z drugiej strony, czego, czego najbardziej się obawiałaś przed dołączeniem do programu Hollywood? Co było twoją taką największą obawą, obiekcją? Co cię wstrzymywało, jeżeli oczywiście coś takiego istniało?
Szczerze mówiąc, byłam tak zmotywowana, że ani dieta, ani treningi nie zahamowywały, nie zahamowywały tego, żebym stanęła w miejscu, ale przed dołączeniem do programu byłam taką osobą, kurczę, jak mi się nie chce, to nie zrobię tego treningu, ale tutaj przy dołączeniu do programu nie było czegoś takiego, nie było tego problemu, więc Wszystko było w porządku, tylko największym takim moim wyzwaniem dla mnie były słodycze, bo ja byłam uzależniona, że tak powiem, od tego i ciężko mi było po prostu to zbić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale jakoś dałam radę, jakoś wytrzymałam i było okej. <laughs>
Super, super. A więc rozumiem, że te trzy posiłki dziennie, które mamy, trochę ci chyba ułatwiają życie, prawda? W szczególności z, z dzieciakami.
Tak, tak, ale nie powiem, bo przy trzech posiłków, posiłkach na początku y, było trochę inaczej, ale nie powiem, było lżej i fajniej, bo nie musiałam robić pięciu posiłków, tylko właśnie robiłam je trzy i z, te, z czego się bardzo też cieszę, moje dzieci y, dodatkowo z tego skorzystało, skorzystały, posmakowało też im, więc tutaj też jestem dumna z tego, że dzieciom daję przykład.
Mhm. Mm.
<laughs>
Tak, to jest mega ważne, to jest mega ważne. Takie dawanie przykładu jest też oczywiście mega ważne. Ilono, moje ostatnie pytanie. Co byś powiedziała kobiecie, która również jest w podobnej sytuacji, której być może wydaje się, że połączenie, dbanie o dom, zadbanie o rodzinę i zadbanie też o swoją sylwetkę jest niemożliwe i że to na pewno nie wyjdzie. Co byś powiedziała takiej kobiecie, takiej
Co bym powiedziała, że mimo trudności, mimo walki samej ze sobą, yy, trzeba spróbować, trzeba spróbować wszystkiego. Jeżeli się nie spróbuje, będzie się żałowało, a program u Was jest świetny, świetne, świetne są rozwiązania przede wszystkim. Dieta jest super smaczna, treningi nie są takie ciężkie jak na siłowni, bo godzina czasu poświęcana nawet czterdzieści pięć minut na tych treningach w domu, to się czuję, jakby było to piętnaście minut, a nie godzina. <laughs> Więc warto skorzystać.
Mm, super. Super, taki jest cel. Ilono, dziękuję Ci serdecznie w takim razie. Dziękuję za podzielenie się swoją historią, swoim progresem. Eee, naprawdę gratuluję serdecznie. Zdaję sobie sprawę z tego, że to jest mega wymagające, a jednak tego dokonałaś, więc podwójne gratulacje. Ilono, em, a więc dziękuję serdecznie dla osób, które pierwszy raz oglądają, oglądają taki wywiad, nie wiedzą, czym jest program Hollywood. Zaraz w komentarzu pojawi się właśnie link do strony, gdzie jest opisany program Hollywood, gdzie jest wideo, w którym opisuję więcej o diecie, treningu, wsparciu, jak to wszystko wygląda. Jest możliwość umówienia się na bezpłatną konsultację, podczas której planujemy proces metamorfozy sylwetki. A więc dla osób, które chciałyby dowiedzieć się, jak dokonać metamorfozy sylwetki, mimo tak małej ilości czasu, jak mają kobiety właśnie zajmujące się domem, wracające do pracy i ogólnie kobiety zabiegane, to program Hollywood jest dla nich. Dziękuję serdecznie za wywiad, dziękuję za podzielenie się z historią, trzymam kciuki za dalszy progres i do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję, do zobaczenia.